Matka Boża dobrego początku. Tak to powiedzieć na słoweńsku, dobrego początku. Obraz dobrego początku. W czterdziestym ósmym roku młody kniaz Karol Wojtyła. On zaczął swoje kapłaństwo naprotiv Matki Bożej w Niegowici. Totus tuus, wszystko Twoje, Maryjo. A ona go poprowadziła, ona go wzięła za ruki i on mógł powiedzieć Jezusowi: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że ja Cię kocham. Kiedy tam w Sykstyńskiej kaplicy, kiedy tam oni, zapytał go kardynał dekan, czy przyjmujesz urząd następcy Piotra? On sam powiedział, Jan Paweł drugi, że on słyszał te słowa Jezusa Chrystusa. Ty mnie miłujesz, Ty kochasz mnie, Ty wiesz, że Cię kocham. I dzisiaj w Ewangelii to my usłyszeliśmy dziś. Tu, w tym miejscu szczególnym, tutaj, gdzie każdy chce odpowiedzieć Jezusowi, wiesz, że Cię kocham. I dzisiaj to chcemy powiedzieć. I kiedy razem stajemy tu z Maryją, chcemy jej powiedzieć, naucz nas takiej miłości do Jezusa, takiego oddania, takiej miłości. Ona uczy nas takiej miłości. To tylko ta jej miłość. Ona sprawia, że człowiek już ma odwagę, że człowiek już niczego się nie boi, że człowiek ma wielką siłę. Ona nas tego uczy, by każdy dzień powiadać, wiesz, że Cię kocham. Nie potrzeba mówić, ale można nieraz popatrzeć, zobaczyć na krzyż, zobaczyć na Matkę Bożą i powiedzieć, Ty wiesz wszystko, Panie, o mnie. Jakie moje życie. Chcemy Matce Bożej już dzisiaj ofiarować wszystkich diecezji i biskupa Stanisława, ale wszystkich kniazów, wszystkich diakonów, seminarystów i wszystkich, ale też możemy poprosić ją tu dzisiaj, Maryjo, o nowych kapłanów, o nowe powołania do zakonu, do waszych, żeby było więcej siostrzyczek, ale też prosimy, tu siostrą dyrektor, prosimy dzisiaj dobrego początku. Maryjo, abyś Ty nam pomogła tych wiele dzieci maleńkich przyprowadzić do Ciebie. Dobry początek tego dziecięcego przedszkola. I ona przychodzi, dobry początek, mówi: jestem z wami, jestem z tobą, nie bój się, nie lękaj się. Wszystko ja uczynię dla was. Ale dziś to wszystko ofiarujemy i chcemy Boga, Bogu dziękować, że możemy jeszcze Jemu mówić o miłości. Że jeszcze mamy życie, że tu możemy powiedzieć. Prosimy i dziękujemy za wszystkich biskupów, którzy ukazywali nam tę miłość do Matki Bożej, jaką wielką miłość miał biskup Hnilica Paweł. Nosił pierścień z Maryją i zawsze ten pierścień mi pokazywał. Mówi, to ona, wszystko ona kieruje w moim życiu. On, kiedy do Fatimy Hnilica biskup pojechał z papieżem świętym Pawłem szóstym, ze siostrą Łucją, razem byli na takim balkonie z papieżem, a potem cały czas jechał do Fatimy, do Medjugorje. I dziś cieszę się, że z Medjugorje przybywam tu po drodze do Polski, a już jutro będę celebrował w Niepokalanowie u wszystkich zakonników świętego Maksymiliana. Jutro, dziś ze siostrami w Rożnawie, a jutro z braćmi i ojcami w Niepokalanowie. Przed tym obrazem będziemy się modlić za diecezję, za wami, za dzieci w nowym przedszkolu, za wszystkich tych intencjami, które mamy w sercu. Ale też módlmy się o beatyfikację, żeby się mogła rozpocząć dobrze beatyfikacja biskupa Pawła Hnilicy. Ale módlmy się też za tych w intencjach też, o rozpoczęcie beatyfikacji procesu biskupa Michaela Bubnicza. Michael Bubnicz tak wielce w sercu leży biskupowi naszemu i wam, aby ten proces już się zaczął, aby ten proces jechał dobry początek. Matki wszystkiego jest początek i procesu beatyfikacyjnego, i życia, i początek życia wiecznego, i początek tego, co rozpoczynamy. I ona mówi, ze mną, jak rozpoczynacie, to wszystko będzie dobrze. Amen.